Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak w bardzo łatwy i przyjemny sposób możecie doładować swoje konto w grze moviestarplanet w diamenty oraz w monety. Specjalnie na poczet tego filmu założyłem nowe konto, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Konto o niku Ranger95. Jak widać, na chwilę obecną nie mam żadnych monet, żadnych diamentów, ani nie jestem VIP-em. Jednak można to zmienić w bardzo, bardzo łatwy sposób. Odkryłem tą stronę całkiem niedawno, tylko chciałbym Wam ją zaprezentować i pokazać, jak ona działa. Aby doładować swoje konto, musimy udać się na stronę mspvip.pl. Jak widać, tak wygląda ta strona. Jest to generator diamentów i monet, z którego korzystając dodatkowo doładujemy swoje konto o VIP na rok. Co trzeba zrobić? Wystarczy wpisać tutaj swój nick oraz wybrać ilość diamentów i monet, które chcemy dodać do swojego konta. Jak widać, wybrałem maksymalną liczbę diamentów oraz starcoinsów, którą można dodać do swojego konta. Jest to 100 tysięcy diamentów i 100 tysięcy starcoinsów. Teraz ostatnią rzeczą, jaką należy zrobić, aby dodać diamenty i starcoinsy do naszego konta, trzeba kliknąć generuj. Jak widać, strona w chwili obecnej autoryzuje naszego użytkownika, łączy się z nim w celu, aby dodać nam te diamenty i starcoinsy oraz VIP na rok, bo tak jak zwracałem uwagę wcześniej, wraz z każdym użyciem dodawany jest VIP na rok. No tak, ostatni krok, jaki musimy spełnić, aby doładować nasze konto, to potwierdzić swoją tożsamość. Gdyż na większości stron tego typu wprowadzona jest weryfikacja antybotowa, więc to pozostaje naszym ostatnim krokiem, aby doładować nasze konto. Musimy wysłać po prostu SMS-a o treści AG aktywacja pod podany tutaj numer i kod, który otrzymamy w odpowiedzi, wpisujemy, klikamy potwierdzam i nasze konto zostanie w tym momencie doładowane. Trwa to około 5-10 minut, dlatego ja wyślę teraz tego SMS-a i widzimy się za 10 minut. Witam Was ponownie po krótkiej przerwie. Tak jak mówiłem, zajęło to kilkanaście minut, zanim moje konto zostało doładowane VIP, diamenty oraz starcoinsy. Jednak jak widać jestem członkiem VIP, dodało mi diamenty oraz starcoinsy. Jestem z tego powodu niezmiernie szczęśliwy. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i skorzystacie z tej strony, póki jeszcze jest aktualna, póki ten sposób działa. Jeszcze jedna drobna uwaga na koniec. Może okazać się, że w przypadku, kiedy wybierzecie zbyt dużą ilość diamentów oraz starcoinsów, konto może zostać niedoładowane. Dlatego w takim wypadku sugeruję Wam, abyście wybrali mniejszą ilość albo spróbowali jeszcze raz. To by było na tyle. Korzystajcie z tego, póki sposób działa. Jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, udostępnijcie go znajomym. To by było na tyle. Dzięki bardzo i do zobaczenia.